Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Strategie inwestowania. Dzisiejszy temat jest szczególnie ważny dla wszystkich, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z inwestowaniem. Chciałbym opowiedzieć Wam o 5 najczęstszych błędach, które popełniają początkujący inwestorzy. Dlaczego to takie istotne? Bo błędy na początku potrafią kosztować bardzo dużo. Nie tylko pieniędzy, ale też motywacji i chęci do dalszego działania. Zdarza się, że ktoś raz źle zainwestuje pieniądze, straci część oszczędności i już nigdy nie wraca na rynek. Szkoda, bo inwestowanie to jedna z najlepszych metod ochrony i pomnażania kapitału oraz majątku. Moim celem jest, abyście po tym odcinku byli w stanie świadomie unikać tych pułapek, budować swój portfel w bardziej przemyślany i przejrzysty sposób. Pierwszym błędem jest brak planu i brak strategii działania. Większość początkujących zaczyna inwestować spontanicznie. Ktoś powie, kup akcję tej lub tamtej spółki, bo po prostu rośnie. Albo wejdź w krypto, to teraz modny temat. Ludzie wchodzą, inwestują w spółkę, ale bez żadnego planu. Dlaczego to problem? Takiemu inwestorowi towarzyszy brak określonego celu. Nie wiadomo, czy inwestuje na jeden tydzień, miesiąc, a może rok. Brakuje też ram określonego ryzyka. Nie wiadomo, ile może zaryzykować, ile chce zostawić w bezpiecznych aktywach. Ostatecznie przeprowadzone działania często nie są konsekwentne, inwestor zaczyna panikować i sprzedawać w najgorszym możliwym momencie. Przykładowo, wyobraźmy sobie, że ktoś zaczyna inwestować mając powiedzmy 10 tysięcy złotych. Bez planu wrzuca 8 tysięcy złotych w jedną spółkę, bo akurat wszyscy o niej mówią. Zakładając, że ta spółka spadnie powiedzmy o 50%, inwestor traci już 4000 swojego kapitału. Całkowicie zniechęca się do rynków kapitałowych. Gdyby miał plan, dywersyfikował swoje inwestycje, taka strata byłaby dużo lżejsza i mniejsza dla całego portfela. Osobiście zanim podejmę jakąkolwiek inwestycję, zastanawiam się, dlaczego inwestuję, na jaki czas, ile mogę zaryzykować, gdzie widzę daną firmę powiedzmy za 2, 3, 4 lata. Warto też pomyśleć o stworzeniu prostej strategii, na przykład 30% inwestuję w jedną firmę, 30% w drugą, 10% być może w coś ryzykownego albo po prostu zostawiam na czarną godzinę. Drugim błędem początkującego inwestora jest nadmierne kierowanie się emocjami, strach i chciwość. Tego powinniśmy unikać na giełdzie. Początkujący często kupują coś, co mocno rośnie. Nie chcą przegapić okazji, ale też sprzedają, gdy spada, ponieważ nie chcą stracić wszystkiego.
To tak naprawdę dokładne przeciwieństwo tego, co powinno się robić. Mechanizm psychologiczny, który stoi za tym zjawiskiem, jest całkowicie prosty. Na początku jest euforia. Czasem kupujemy drogo. Potem jest panika, sprzedajemy tanio. W efekcie tak naprawdę tracimy podwójnie przy wejściu i przy wyjściu z inwestycji. Prosty przykład z kryptowalut. Ile osób kupiło bitcoina powiedzmy po 60 tysięcy dolarów? Wszyscy mówili, że leci na stówę, a potem sprzedawali po drodze przy drobniejszych korektach. To klasyczny błąd emocjonalny. Najlepiej zawsze trzymać się swojego prostego, z góry określonego planu, nie działać pod wpływem emocji. Warto wcześniej przemyśleć i ustalić możliwe poziomy wejścia i wyjścia z inwestycji. W końcu wiadomo, że nie sprzedamy na samym szczycie. Trzecim bardzo popularnym błędem jest brak dywersyfikacji. Nie należy wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. Każdy zna to proste przysłowie, świetnie odnosi się też do inwestowania. Początkujący często inwestują wszystko w jedną firmę. Jeden ETF, jedną klasę aktywów, to tak naprawdę ogromne ryzyko. Dla przykładu, jeśli ktoś w 2020 roku kupił akcje tylko spółek technologicznych, przez chwilę naprawdę świetnie zarabiał. Ale potem, gdy nastąpiła głębsza korekta na rynku techów, jego portfel bardzo mocno stracił. Dlaczego dywersyfikacja działa? Gdy jedna branża rośnie, druga może spadać i na odwrót. Łącząc różne aktywa, akcje, obligacje, złoto, ETF-y, zmniejszamy ryzyko dużych strat. Straty i zyski tak naprawdę się balansują. Nawet mały portfel da się dobrze zdywersyfikować. Na przykład 70% inwestujemy w ETF na globalne indeksy, 20% w obligacje, a 10% wrzucamy w krypto albo w złoto, w zależności od charakteru portfela. Kolejnym błędem, który pośrednio wiąże się z poprzednim, jest brak cierpliwości i nadmierna chęć szybkich zysków. Wielu początkujących inwestorów chce szybko zarobić, to naturalne. Szukają pewniaków, inwestują w spółki groszowe, wchodzą w ryzykowne projekty. Problem w tym, że takie podejście zazwyczaj kończy się stratą. Prawda jest taka, najwięksi inwestorzy świata, tacy jak Warren Buffett, zbudowali swoje fortuny dzięki cierpliwości, systematycznemu działaniu, wytrwałości, a nie dzięki szybkim strzałom.
Dla przykładu, jeśli zainwestowałbyś 10 tysięcy złotych w indeks S&P 500 i trzymał tą inwestycję powiedzmy przez 20 lat, historycznie mógłbyś liczyć na średni wzrost pomiędzy 8 a 10% rocznie. To daje ponad 60 tysięcy złotych zysku bez żadnego hazardu. Z tego względu uważam, że inwestowanie należy traktować jak maraton, nie jak sprint. Nie należy dać się złapać na obietnicę szybkiego, dużego zysku. Takie obietnice z dużą dozą prawdopodobieństwa po prostu są nierealne. Ostatnim błędem, o którym chciałbym dzisiaj porozmawiać, jest ignorowanie edukacji giełdowej. Ostatni, ale moim zdaniem również najważniejszy błąd – brak wiedzy podczas podejmowania inwestycji. Wielu początkujących zaczyna inwestować, nie rozumiejąc podstawowych pojęć. Co to jest stopa zwrotu, co to jest inflacja, dywersyfikacja, ETF. Efekty takiego ignoranckiego podejścia mogą być znaczne. Stosunkowo łatwiej dać się nabrać na reklamy cudownych inwestycji, wszelkiego rodzaju piramidy finansowe, czy znaleźć fałszywego guru od szybkiego bogactwa. Gdybym startował jeszcze raz, przed inwestycjami poświęciłbym sporo czasu na naukę. W końcu chodzi o nasze ciężko zarobione pieniądze. Przeczytałbym kilka książek na temat finansów, słuchałbym podcastów takich jak chociażby ten. Być może skorzystałbym z jakichś kursów online. Inwestowanie to w końcu umiejętność, którą każdy z nas rozwija przez całe życie. Podsumowując, moim zdaniem 5 najczęstszych błędów początkujących inwestorów to po pierwsze brak planu i strategii, po drugie kierowanie się emocjami, po trzecie brak dywersyfikacji, po czwarte szukanie szybkiego zysku zamiast stabilnych inwestycji, po piąte ignorowanie edukacji finansowej. Zakładając, że uda Ci się uniknąć tych błędów, Twoje szanse na sukces na rynku znacznie wzrosną. Drobna rada na koniec. Nie staraj się być genialnym inwestorem od pierwszego dnia przygody z giełdą. Wystarczy, że będziesz konsekwentny, cierpliwy, będziesz się uczyć. To droga, która naprawdę może zaprowadzić cię do wolności finansowej. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku podcastu Strategie inwestowania. Jeśli podcast się Wam spodobał, zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarz. Napiszcie, które z tych błędów Wy popełnialiście na początku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.